Pierwsza styczność między chłopakami dotycząca ich walki miała miejsce w wakacje dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy to Kacper Błoński wyraził chęć do spróbowania swoich sił w oktagonie z Amadeuszem. Amadeusz wtedy podchodził do tego pomysłu bez negatywnych emocji. Chciał po prostu pokazać Błońskiemu, że jest od niego lepszy, że Oskarek Błoński dopiero staje się groźnym zawodnikiem, a Amadeusz już nim jest. Chłopaki wstępnie umówili się na galę Fame M M A dwadzieścia. Sytuacja zaostrzyła się na listopadowym specjalnym cage'u. Błoński nawiązał do ich pobytu w Barcelonie w ramach projektu Wojtka Goli o nazwie Spontan, który się odbył w wakacje dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Projekt polegał na tym, że uczestnicy zebrani przez Wojtka mieli pojechać w wybrane przez niego miejsce, o którym im powiedział dopiero jadąc tam. Uczestnikami byli właśnie między innymi Amadeusz Ferrari i Kacper Błoński, czyli inaczej mówiąc największy wróg Adriana Polaka i jego przyjaciel. Tak jak wcześniej wspomniałem, Kacper nawiązywał do sytuacji z tego projektu. Twierdził, że Amadeusz nie jest kozakiem, tylko się na takiego kreuje, bo przykładowo bał się zjeżdżać ze zjeżdżalni na basenie. Ferrari zgonił tę sytuację na strach przed kontuzjowaniem niedawno uszkodzonej ręki w aferze maczetowej. Crusher przytoczył inną sytuację, w której idąc wieczorem przez ulicę w Barcelonie zaszczekał pies i Ferrari się go strasznie obsrał. Następnie wspomniał o tym, że po aferze maczetowej w głowie Ferrariego jest pewna rysa, pewien strach i że jak ktoś w walce pewnie na niego ruszy, to lęk powróci i Kacper mu go właśnie wywoła w klatce. Amadeusz skomentował to tak, że się go nie boi, bo to tak jakby wsadzić mu dziecko do klatki, że jak ze sprzętem nie dali mu rady, to bez sprzętu nie da sobie Błoński rady tym bardziej. Kolejna sytuacja, która poróżniła chłopaków, to wylot Błońskiego do Tajlandii i zapowiedzenie streamów I R L. Miało to miejsce w momencie trwania projektu Trans T V Amadeusza. Skomentował on to na swoim live'ie, mówiąc, że pewne Adriano podobne osoby z Polski będą przyjeżdżać, które same się nigdy nie wybiły i chcą naśladować go, ale nie osiągną takiej popularności jak Trans T V oraz żeby nie oglądać ich podróbek. Po gali Fame M M A siedemnaście, gdy Marcin Dubiel wygrał z Jarkiem Paszą, wyzwał na pojedynek Amadeusza Ferrariego. Ten skomentował to tak, żeby Dubiel uważał, czego sobie życzy, bo takie Oskarki jak on czy Błoński są na jednego strzała, ewentualnie potem do dobicia w parterze. Gdyby ich dostał na jednej gali, to dwie szybkie roboty bez dodatkowej opłaty. Walka chłopaków w podwójnym main evencie została ogłoszona pierwszego kwietnia, przez co wiele osób w nią nie wierzyło, ale następnego dnia została wypuszczona informacja ze strony Fame M M A, że ta walka Ferrariego z Błońskim A jeśli wygra, to i z Dubielem, to nie żarty. W międzyczasie na live'ie Goatsów chłopaki zdążyli się pokłócić jeszcze o to, że Błoński wyjawił prywatne informacje o tym, że związek Amadiego i Zusie był dla wyświetleń. Amadi oczywiście zaprzeczył. Oraz o to, że jak Ferrari nazwał Kacpra maminsynkiem, to ten zarzucił, że to jego przeciwnikowi mama pomaga w prowadzeniu projektów. Nawiązanie Błońskiego do mamy bardzo wkurzyło Amadeusza. Pikanterii podwójnemu main eventowi, o ile do niego dojdzie, dodaje to, że Marcin Dubiel jest w dobrej passie i on wraz ze swoim trenerem są mocno skonfliktowani z trenerem Amadeusza, Mirosławem Oknińskim. Oraz to, że Amadeusz cały czas ubliżał swoim przeciwnikom i mówił, o ile to są oni słabsi od niego, więc jeżeli by przegrał, to by była duża lekcja pokory. Wspomniany trener Amadeusza mówił w wywiadzie o tym, że do tej walki Amadeusz trenował najwięcej w swojej karierze, więc zapowiadają się być może dwie ciekawe walki.